Wiadomość od Boga, bardzo dla Ciebie ważna. Nie pomijaj tego filmu i kontynuuj do końca. Drogi synu, przyjmij dziś w swoim sercu to przesłanie od Boga dla Ciebie. Mój synu, zaraz zmienię Twoją historię, zobaczysz napływ bogactwa do swojego życia. Powtarzam, zobaczysz, jak bogactwo pojawi się w Twoim życiu. Wkrótce zobaczysz, jak Boże błogosławieństwa wejdą w Twoje życie. Jeśli wierzysz w to słowo, napisz 777, gdyż bogactwo zamanifestuje się w Twoim życiu. To bogactwo nie jest tylko pieniężne, ale obejmuje wszystkie obszary Twojego życia duchowego, emocjonalnego, umysłowego i fizycznego. Boże, On jest wszechmogącym Ojcem, posiada złoto i posiada srebro. Bóg ma zamiar zesłać błogosławieństwa, które przekroczą Twoje oczekiwania, a Ty doświadczysz obfitości w każdym aspekcie swojego życia. W PWT 8, wersecie 18 jest napisane: Ale pamiętaj o Panu, swoim Bogu, bo to On daje Ci zdolność do wytwarzania bogactwa, a tym samym potwierdza swoje przymierze, które przysiągł Ci, że będzie Ci się powodziło i odnosiło sukcesy w życiu. Zawsze bądź pozytywny w swojej wierze w Bóg. Synu, pamiętaj, że Bóg obiecał błogosławić nam ponad miarę. I zawsze jest wierny swemu słowu. Nie pozwól, aby strach lub zwątpienie przesłoniły Twoją wizję, powstrzymały Cię przed otrzymaniem Bożych błogosławieństw. Bóg ma dla Ciebie niewyobrażalne błogosławieństwa. Ty? Skoncentruj się, zawsze trwaj w modlitwie i utrzymuj wiarę w Ojca Niebieskiego. Amen. Niech nasz Ojciec Bóg błogosławi nam w tym wspaniałym dniu.